Cześć siemanko, tutaj Xalion i zapraszam na kolejny mini-poradnik na moim kanale. W dzisiejszym poradniku dowiecie się, jak renderuję i nagrywam swoje filmy z Minecrafta. Dużo osób pytało mnie, jak to robię, jak to wszystko się dzieje, no i macie oto mój poradnik. Pierwszym krokiem jest nagranie jakiegoś materiału, na przykład z Minecrafta. Wiadomo, włączę sobie Minecrafta i włączę program o nazwie Audacity. Wszystkie linki do programów będziecie mieli w opisie. Ok, teraz, kiedy mam już otworzony program do nagrywania Minecrafta i program do nagrywania dźwięku, mogę przystąpić do nagrywania Minecrafta. Nie pokażę wam akurat tego momentu, ponieważ trzeba się przełączyć tutaj na obszar aktywnego pulpitu, zaznaczyć okno Minecrafta i przystąpić do nagrania. Pokażę wam to w formie screenów. Przechodzę w tryb aktywnego pulpitu, minimalizuję program i zaznaczam całe okno aktywne Minecrafta. Nim rozpocznę nagrywanie materiału wideo, zaczynam nagrywać mój głos. Będzie on później zsynchronizowany z materiałem filmowym z gry. Teraz, kiedy jestem już w grze, mogę przystąpić do nagrywania jej. Cześć, witajcie, z tej strony Xalion i zapraszam na kolejny odcinek z Minecraft hx-pack. Kiedy nagraliśmy już swój odcinek, znajduje się on w folderze, gdzie zapisaliśmy ten materiał filmowy. W moim przypadku jest to folder nagrania. Ten materiał nie posiada jeszcze dźwięku. Z kolei głos do moich materiałów filmowych znajduje się w folderze głos, czyli tam, gdzie zapisałem go w programie Audacity. Teraz przejdźmy do obróbki mojej ścieżki dźwiękowej. Otwieram mój plik z dźwiękiem za pomocą programu GoldWave. W programie wykonuję dokładnie trzy operacje. Pierwszą operacją jest zwiększenie głośności i jej dopasowanie w programie. Drugą czynnością jest odszumianie mojego materiału i usuwanie z niego nieprzyjemnych i niepotrzebnych dźwięków. Kolejnym i w zasadzie ostatnim krokiem jest zapisanie mojego materiału.
Dalej możemy już zamknąć ten program. Kolejnym krokiem jest wczytanie już wcześniej zdefiniowanego projektu programu Adobe Premiere Pro. Link do tego projektu również będziecie mieli w opisie. Kiedy program się już wczyta, mogę przenieść z powodzeniem wszystkie pliki, które będę używał w trakcie montażu, do okna programu. Następnie pliki, które właśnie importowałem, układam tak, jakbym chciał, żeby wyglądały w filmie. Przycinam je do odpowiedniej długości, dodaję efekty przejścia. Kiedy mój materiał jest już gotowy do renderowania, klikam na File, Export, Media. Zmieniam nazwę mojego materiału, na przykład na testowy 1 i klikam na Eksport. Po zakończeniu renderowania mogę zamknąć już mój program. Jako ciekawostkę mogę Wam pokazać, jak wygląda właśnie zmontowany film, który teraz oglądacie. Brakuje tu jeszcze właśnie tej sceny, którą słyszycie i widzicie. To by było na tyle w tym mini poradniku. Mam nadzieję, że komuś się to przyda, ponieważ kilka osób chciało, żebym taki poradnik zrobił. Wszystkie linki potrzebne do tego poradnika znajdziecie niżej w opisie filmiku. Dzięki za uwagę, no i cześć!